Cześć, tu Tadeusz Smuś, jak zwykle dzisiaj krótko tematycznie. Jak widzisz, ja ze swojego miejsca pracy, natomiast chciałem porozmawiać o Twoim miejscu pracy, a dokładnie o tym, jak ono na Ciebie wpływa i jak możesz sobie poradzić z problemem, który występuje dość często, czyli ze spiętymi mięśniami szyi. Pokazuję celowo poniżej szyi, bo to są mięśnie, to jest zstępująca część mięśnia czworobocznego, który powoduje często napięcia w szyi. Napięcia w szyi powodują ucisk na korzonki nerwowe wychodzące właśnie z szyjnego odcinka kręgosłupa, a to objawia się sztywną szyją, to objawia się bólami w obrębie właśnie barków, karku i e, objaw, o którym często od Was ostatnio słyszę, drętwienie dłoni, ponieważ e, ramiona unerwione są właśnie z odcinka szyjnego kręgosłupa. E, nerwy, które wychodzą z korzonków, wychodzą przez splot ramienny, idą sobie do ramion, natomiast uciśnięcie kręgów, ten, to napięcie mięśni wokół kręgosłupa szyjnego, czyli tych mięśni, które na niego wpływają, które są przy, do niego przyczepione, powoduje, że te korzonki są uciśnięte i te dłonie między nimi drętwieją. Tam objawów może być kilka różnych, natomiast taki najczęściej spotykany to właśnie te dłonie. Technika, którą chcę Ci pokazać dzisiaj, wywodzi się z techniki powięziowej. Trochę znienawidzonej przez moich klientów za to, że jest nieprzyjemna faktycznie w wykonaniu, natomiast ma tą dużą zaletę, że jest skuteczna. Co będziemy robić? Będziemy chcieli odkleić powięzie od mięśni, ponieważ powięzie odpowiadają za część niewielką, ale wystarczającą przewodnictwa nerwowego i stymulowania mięśni. W związku z czym, jeżeli powięzie rozluźnimy, odkleimy je trochę od mięśni, to te mięśnie się rozluźniają, pozwalają się te całemu obszarowi rozluźnić i w tym wypadku też rozluźnić się naszej szyi. Pokazuję na gołej części ciała, co będziemy chcieli zrobić. Będziemy chcieli chwycić, żeby było widać, chwycić wierzchnią warstwę skóry i ją poprzesuwać na boki. Chwytamy palcami, przesuwamy na boki. Demonstruję teraz na przedramieniu, jak to ma wyglądać, ale robimy to na karku, czyli chwytamy tą część tutaj i próbujemy przewijać pod palcami. Pierwsza rzecz, pierwsza technika to jest to przewijanie pod palcami. Jak poczujesz takie chrupanie, strzelanie pod palcami tej skóry, to dobrze, znaczy dobrze. Niedobrze, że występuje, bo to oznacza, że ta powięź jest posklejana. Dobrze, bo oznacza to, że ona się właśnie w tym momencie odkleja, odczepia i da ulgę, pozwoli się mięśniowi rozluźnić. Z boku wygląda to mniej więcej w ten sposób, że ponownie celowo pokazuję w ubraniu, tak? Raz, że nie chcę świecić golizną, a dwa, że możesz to ćwiczenie wykonać w pracy. Możesz to ćwiczenie wykonać siedząc przy biurku, no pod warunkiem, że nie masz jakiejś marynarki, poduszek na ramionach, ale w zwykłej e, koszuli, bluzce, e, t-shircie możesz spokojnie wykonać to ćwiczenie e, w trakcie pracy, na przykład właśnie w przerwie Pomodoro, o czym już było też wcześniej, jak tą przerwę wykorzystać. E, do tego pokazuję, że można to zrobić przez ubranie. Chwytasz między palcami, przewijasz tą skórę. Druga możliwość to po prostu chwycić tą koszulkę razem ze skórą i po prostu poprzesuwać. To wygląda bardziej w ten sposób, że chwytasz za skórę i tą skórę na mięśniu przesuwasz w poprzek mięśnia, jak również wzdłuż mięśnia. Chodzi po prostu o to, żeby ją trochę rozluźnić, żeby ją troszkę poodklejać. Spokojnie, nic tam nie urwiesz, nic tam nie uszkodzisz, bo ból byłby tak duży, że i tak zaprzestałbyś, czy zaprzestała wykonywania techniki. Wystarczy dosłownie minuta do dwóch na jedną stronę takiego przewijania, co kawałek po prostu, żeby całą powierzchnię tego mięśnia rozluźnić, mniej więcej od barku po krawędzi, po grzebieniu łopatki, do kręgosłupa, do szyi i z powrotem tutaj po obojczyku. Całą tą część rozlu- rozluźnisz w ciągu dwóch minut, to już spokojnie. Później dwie minuty druga strona, masz jeszcze minutę czasu z techniki Pomodoro, z przerwy w technice Pomodoro na powrót do pracy. I daj mi znać w komentarzu poniżej, jak to zadziałało. Ja wiem, że to działa świetnie na mnie, świetnie działa na moich klientów. Robiłem to też klientom w ramach terapii, które ja na nich prowadziłem. Natomiast no jest to tak dobra technika, tak prosta i dostępna, że aż no, nie, nie widzę możliwości, żeby się z Wami nią nie podzielić. Natomiast będzie mi bardzo miło, jak napiszecie w komentarzu, czy użyliście, czy nie użyliście, czy zadziałało, czy nie zadziałało, bo jak nie, to może co innego zadziała. Wszelkie lajki i udostępnienia jak najbardziej mile widziane. No i pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło i w zdrowiu. Cześć!